Maj to dla Was czas uzdrowienia. Leczycie ranę. Ten boski uzdrowiciel to wspaniały lekarz. On Was uleczy. Jeżeli szukacie lekarza, świetny czas, by znaleźć tego najlepszego, który doskonale będzie wiedział, jak Was uzdrowić. Wracacie do zdrowia lub cieszycie się zdrowiem właśnie w maju. A z tym zdrowiem nie było lekko, ponieważ wy, jak ta wyrocznia, poprzez chorobę, poprzez uleczenie, jakby głębiej spojrzeliście w rzeczywistość, w głąb siebie. I ta choroba bardzo was zmieniła. Z osoby, która myślała tylko o pieniądzach, że to jest najważniejsze, by mieć tylko te złote monety w jak największej ilości na stole, by je wypalać w piecu, to wy zaczęliście patrzeć tutaj przez to okno, tam jest duchowa świątynia, tam jest przyroda, tam jest życie, tam jest piękno. Bardzo zmieniliście się po tym uzdrowieniu. Ale z jakiegoś powodu przestaliście słuchać waszej duszy, pomocników posłanych przez nią do was, by wam o czymś ważnym powiedzieć. Jest tutaj jakaś sprawa urzędowa, jakiś wniosek, jakaś prośba, jakiś dokument, który ktoś musi przejrzeć, podpisać, zaakceptować. Prawo, przepisy, zasady. Coś tutaj nie wychodzi, coś tutaj nie udaje się wam, ale macie podpowiedzi, macie osoby, które chcą wam pomóc, tylko że wy nie słuchacie. I to nie są osoby niematerialne, bo choć ta karta symbolizuje waszą duszę, to jednak w tym sensie, że ta dusza poprzez materialne osoby do was przychodzi i chce wam pomóc. To są osoby na waszej drodze życia, które bezinteresownie przychodzą na chwilę, by wam wręczyć rozwiązanie waszego problemu. Wy ich nie słuchacie. Ponad wyrocznią, ponad tym światem materii, światem problemów jesteście wy. Jak ta dusza, jak to dziecko, cieszycie się. Niczym nie przejmujecie, śmiejecie, jesteście rozbawiani przez rzeczywistość, przez przyrodę, na którą tutaj zerkaliście właśnie za oknem. Jest to taki symbol, że wy jakby tutaj sami wpędzacie się w pewne problemy, w pewne kłopoty, a wcale nie musi tak być.
Popatrzcie. Znów jaka przepiękna karta dla was. To jest samo źródło. Ono jest odwrócone. Więc właśnie i ono wskazuje na tą waszą materialną sferę życia, na te wasze problemy. Są różne tutaj wichury, które próbują to drzewo zerwać, ale się nie da. To jest źródło, ono zawsze będzie jednością. To drzewo życia, jeden poziom, jedna rzeczywistość. To jest jedność. Popatrzcie na to światło. To samo światło mają te duchy przyrody, które rozbawiają to dziecko, czyli waszą duszę, która tak bezskutecznie tutaj na ziemi próbuje wam pomóc. Nie słuchacie, sami wpędzacie się w problemy, a takie piękne siły nad wami, nad tą wyrocznią, która patrzy właśnie w ten świat duchowy, takie siły macie, nie korzystacie. No i właśnie o tym mówi ta karta. Więzienie. Więzienie właśnie nad waszą duszą, która jest odwrócona, bo jej nie słuchacie. Więzienie waszych przekonań, umysłów, myśli, wasza wiara. To wszystko was więzi, nie pozwala wam być szczęśliwymi ludźmi, nie pozwala wam przejść gładko na waszej drodze do szczęścia. To są właśnie te przekonania, ta wiara. Co wam mówi wiara? Wasza wiara to więzienie, w którym tkwicie. Mówi, że wy musicie bardzo ciężko pracować. To jest karta lata, karta ciężkiej pracy. W tym polu wy musicie ciężko pracować. Ta karta oczywiście ma swoje pozytywne znaczenie, że ta bardzo ciężka praca przyniesie swoje owoce, wielkie owoce, ale po ciężkiej, długiej pracy. I to jest wasze właśnie przekonanie. Wasza dusza chce wam powiedzieć, że wy możecie szybciej, że wy możecie już, że wy już możecie cieszyć się życiem, odnosić sukcesy, ale wy nie. Wy macie przekonania, nie będziecie słuchać innych ludzi, bo wy wpoiliście sobie od dziecka być może, że musicie ciężko pracować, by cokolwiek wyszarpać z tej rzeczywistości. Może warto uwolnić się z tego więzienia.